Cześć! Dzisiaj dla Was mam nową legendę z tej samej książki co ostatnio, tylko tym razem przy wybieraniu legendy pomagała mi nasza Kasia Domagała. Kasia postanowiła posłuchać o krakowskich psach i kleparskich kotach. Dlatego dzisiaj przedstawię Wam właśnie taką historię. Czy znacie Kraków? A może mieszkacie w Krakowie? Jeżeli tak, to wiecie, że kiedy idzie się od rynku ulicą Floriańską, dochodzi się do starożytnej bramy murowanej. A za tą bramą jest taka dzielnica Krakowa, która nazywa się Kleparz. Ale może nie wiecie, że dawniej Kraków był znacznie mniejszy niż dzisiaj. Kończył się na murach, które opasywały dookoła. Brama Floriańska prowadziła właśnie na zewnątrz tych murów. Przez nią wychodziło się z Krakowa albo wchodziło się do niego. A Kleparz, który zbudowano już za murami, był jakby oddzielo-, oddzielnym miastem. Podobno krakowianie i kleparzanie kłócili się nieraz ze sobą o różne rzeczy. Przede wszystkim wiecie o co? O psy i koty. Pies to rozumiem, wierny stróż i przyjaciel człowieka, mówili mieszkańcy Krakowa, a kot to stworzenie fałszywe, chytre, to sobek i łasuch. Tu śmietanę liźnie, tam ściągnie słoninę. Oho, a psy to nie łasują? Oburzyli się kleparzanie. Jeszcze jak! Przy tym uszy bolą od ich szczekania, pisku i wycia. Kot jest pożyteczny, bo łowi szczury. A pies to leń, ani się nie zatroszczy. To też cały Kraków jest zaszczurzony, a nasze piwnice i strychy są bezpieczne, bo wy hodujecie psy, a my koty. I cały wasz Kleparz pachnie kotami, gdzie tylko się ruszyć, dogadywali krakowianie. Tak się kłócili mieszkańcy Krakowa z mieszkańcami Kleparza. A psy i koty wcale się wtedy jeszcze nie kłóciły ze sobą. Przeciwnie, bardzo się lubiły. Krakowskie psy biegały przez bramę floriańską do kotów, żeby się z nimi bawić. Kleparskie koty robiły wycieczki do Krakowa, żeby odwiedzać psy. Odbywało się to co prawda ukradkiem, bo krakowianie i kleparzanie patrzyli krzywym okiem na tę komitywę. Co dziwniejsze, to, że koty żyły wówczas w zgodzie także i z myszami. Polowały tylko na szczury i to im wystarczało. Tym bardziej, że kleparzanie odżywiali swoich ulubieńców smakołykami. A kto z was zna Kraków, ten wie, że pośrodku rynku stoi tam piękny, duży budynek, który nazywa się...
Sukiennice, bo dawniej sprzedawano tam sukno. Po sukno i inne towary zjeżdżali się do Krakowa ludzie z bliższych i dalszych okolic. Rynek był wiele więc zastawiony straganami, na których przekupki sprzedawały najróżniejsze rzeczy. Pośród straganów uwijały się psy. Z czasem tak się rozzuchwaliły, że nie poprzestawały na tym, czym je częstowano, lecz zaczęły same łasować ze straganów. Spikrzyło się to wreszcie przekupkom i zapowiedziały psom: kochane pieski, za dużo sobie pozwalacie. Macie raz na zawsze skończyć te zbytki. Nie wolno nic ściągać ze straganów ani z wozów. Tylko jeżeli coś spadnie na ziemię, wolno wam to zjeść, inaczej nie. Zapamiętajcie to sobie, bo kto nie usłucha, będzie srogo ukarany. Psy zobaczyły, że to nie przelewki, więc obiecały poprawę. Prosiły tylko, żeby kramarki dały im dokument na piśmie, że co spadnie na ziemię z wozu albo ze straganu, to wolno psom zjeść. Przekupki się zgodziły. Pisarz ratuszowy wypisał pięknie do ten dokument na pergaminie i przyczepił do niego pieczęć. Psy postanowiły dobrze schować ten dokument, bo jakby kto zapomniał o tym przywileju, trzeba by mu będzie go pokazać, żeby przeczytał czarno na białym, do czego krakowskie psy mają prawo. Zbiegły się wszystkie na łączkę pod Wawelem i tam nad Wisłą zaczęły radzić w sekrecie, gdzie najbezpieczniej będzie ukryć drogocenny pergamin. Schowałbym go w budzie, szczeknął Murzynek. Cóż, kiedy moja buda zawsze otwarta, jak mnie nie ma, mógłby ktoś wziąć. Moja buda zacieka, tłumaczył się cygan. Psie budy tu na nic, oświadczył Kruczek. Gdzie można w nich schować taki zwitek? Pod słomą? Jak ludzie będą nam zmieniać słomę, razem z nią wyrzucą nasz dokument. Niektóre psy nie miały bud, ale w mieszkaniach tym bardziej nie było nigdzie takiego kącika, dokąd człowiek by nie zajrzał. Wreszcie odezwał się Bryś, mądrala. Wiecie co? Zanieśmy nasz przywilej do kotów na przechowanie. Koty znają najlepsze kryjówki. Łażą po strychach, po piwnicach, nawet po drzewach i dachach. Robią to cicho, ukradkiem, trudno je wyśledzić. Tam dokument będzie bezpieczny. Wyborna myśl, zawołały inne psy. Chodźmy na kleparz, ale przedtem przyrzeknijmy sobie, że nie zdradzimy naszej tajemnicy przed obcymi.
Złożyły uroczyste przyrzeczenie i poprosiły Brysia, żeby poszedł z pergaminem na kleparskich kotów. Gromadą lepiej tam nie iść, bo to zwróciłoby uwagę, mówiły. Zanim zamknięto na noc bramę floriańską, Bryś przemknął się na Kleparz. Kiedy koty dowiedziały się, o co chodzi, zebrały się na tajemną naradę. Jeden kot, który lubił polować na ptaki, miałknął, że za kleparzem rośnie wypróchniała wierzba i można by schować pergamin w dziupli. A jak piorun trzaśnie w wierzbę albo ludzie ją zrobią, to co? Miałknął inny kot. Lepiej schowajmy w piwnicy. W piwnicy zapleśnieje, miałknął trzeci. Lepiej na strychu. Postanowiły ukryć pergamin na strychu kamieniczki kleparskiego burmistrza. Mruczek pobiegł tam i schował przywilej pod samym dachem, za belką. Minęło dziesięć lat, pięćdziesiąt lat, sto lat. Psy sprawowały się grzecznie i nie łasowały. Przekupki karmiły je obficie, przy tym nieraz jakiś smaczny kęs upadł na ziemię i pies go zjadł. Było mu przecież wolno. Na wszelki wypadek psy mówiły swoim dzieciom o spisanym układzie z kramarkami i gdzie on jest schowany. Trafiła się wreszcie skąpa przekupka, która, której bułka spadła ze straganu w błoto. Obejrzała się, czy nikt tego nie dostrzegł i już, już miała się schylić po bułkę, żeby obetrzeć ją fartuchem i położyć z powrotem na straganie. Kiedy Bryś, a był to pra, pra, prawnuk tamtego Brysia, skoczył z winni i chciał jej porwać bułkę sprzed nosa. Ach ty ladaco, wrzasnęła przekupka i trzepnęła Brysia miotłą. Bryś odskoczył i pisnął oburzony. Przecież co spadło, to nasze. Taka była umowa. Nieprawda. Jak to nieprawda? Mamy przywilej na pergaminie. To mi go pokaż. Jakiś taki mądry, a tymczasem fora ze dwora, krzyknęła przekupka i znów zamachnęła się miotłą. Bryś opowiedział o tym swoim kolegom. Postanowiono odebrać od kotów dokument i pokazać go przekupce. Wydelegowano więc Brysia, który przemknął bramą floriańską na Kleparz i poprosił koty, żeby oddały mu przywilej pra, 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 pradziadków. Koty też opowiadały swoim dzieciom i wnukom, że psy oddały im na przechowanie taki pergamin i że wisi on na strychu u burmistrza. Więc Mruczek, a był to pra, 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 prawnuk tamtego Mruczka, pobiegł tam i zaczął szukać we wskazanym miejscu.
Jakież było jego przerażenie, kiedy zamiast pięknie zapieczętowanego pergaminu znalazł tylko niedojedzony jego ogryzek i kawałek sznurka. Pergamin zjadły myszy. Możecie sobie wyobrazić, co się działo, kiedy krakowskie psy dowiedziały się o tym od Brysia. Cała hurma pognała na Kleparz na rozprawę z kotami. To nie nasza wina, to wina myszy, piszczały przerażone koty, uciekając gdzie się dało. A kto obiecał pilnować? Ujadały psy. No i odtąd skończyła się zgoda. Teraz kot parska i zmyka na widok psa i pies goni kota. A mysz przed kotem umyka, bo wie, że kot chce ją ukarać. Wieść o tej przygodzie rozeszła się wszędzie i odtąd między psami, kotami i myszami na całym świecie jest wojna. Tak kończy się baśń o krakowskich psach i kleparskich kotach. A jednak, jednak znam suczkę, która karmiła kocięta, sierotki. Widziałam psa i kota, które żyły w takiej przyjaźni, że kiedy szły spać, to kot zwijał się w kłębek tuż przy nosie psa. Może zapomniały, jak to było z tym pergaminem zjedzonym przez myszy? Nie przypominajmy im lepiej. Może z czasem wszystkie psy i koty zapomną i będą żyły w zgodzie? A wy jak myślicie? Psy i koty pogodzą się w końcu? Pa!